QUEBONAFIDE został zauważony w towarzystwie nieznanej dziewczyny, a TikTok snuje spekulacje. Gimper opowiedział o aktualizacji w sprawie pozwów przez Lil Masti, dzieląc się małą wpadką influencerki. Masza powróciła do internetu po długiej przerwie i opowiada, czym ona była spowodowana, a dodatkowo przyjrzymy się globalnej awarii systemów Windows, przez którą były odwoływane loty, a ludzie tracili nawet dostęp do swoich kont bankowych. Masza Graczykowska, czyli dosyć kontrowersyjna postać w świecie internetu, powróciła po kilku miesiącach nieobecności. Influencerka udziela się głównie na Instagramie i YouTubie. Jej nienaturalny wygląd budzi zdumienie i zdecydowanie był powodem dużego rozgłosu. Natomiast jednym z głośniejszych wydarzeń w jej karierze był spór z Fagatą, równie kontrowersyjną postacią w sieci. Konflikt między dziewczynami osiągnął kulminację 2 lata temu, kiedy Masza opublikowała prywatne nagrania głosowe kompromitujące Fagatę.
Ale jakiś Stu <laughs> mnie wypromował i bym zarabiała na jakimś Instagramie czy czymś takim.
Ujawnienie prywatnych materiałów, które stawiały Agatę w złym świetle w kontekście jej przeszłej relacji, wywołało burzę w internecie i intensywne reakcje jej obserwatorów. Dodatkowo 1,5 roku temu Masza wystąpiła we Freak Fightach, gdzie zmierzyła się z feministyczną aktywistką Mają Staśko. Po przegranej w pierwszej rundzie i w głównej mierze uciekaniu przed przeciwniczką, influencerka otrzymała masę hejtu. 5 miesięcy temu na jej YouTubie ukazał się film, w którym wyznaje ból po stracie bardzo ważnego dla niej psa Rysia.
Mój przyjaciel, moje dziecko praktycznie, Rysiu, umarł.
Jak opisuje Masza, zwierzę było dla niej jak dziecko i najlepszy przyjaciel, a jego odejście i słaby stan psychiczny przyczyniły się do podjęcia decyzji o przerwie od internetu. Natomiast teraz dowiadujemy się, że Masza podczas nieobecności zmagała się również z poważnymi problemami zdrowotnymi. 15 lipca ogłosiła swój powrót do mediów społecznościowych, publikując na Instagramie zdjęcie z Jezusem i opisując swój obecny stan. Na drugiej storce przedstawiającej mrówkę z głową na patyku napisała: przysięgam, że to jest mój mód. Jak kogoś olałam, to przepraszam, odpiszę wam. Po prostu teraz wszyscy dzwonią i jestem przebodźcowana. Wyjaśniła, że spędziła 4 miesiące w szpitalu z powodu poważnego problemu z nerkami i obiecała nagrać film, w którym szczegółowo opisze swoją sytuację. Czekamy na dalsze aktualizacje i życzymy Maszy szybkiego powrotu do pełnego zdrowia. A teraz przejdziemy do bardzo poważnego i smutnego tematu, ponieważ w ostatnich dniach świat obiegła informacja o śmiertelnym wypadku influencerki z Indii. Anvi Kamdar miała 27 lat. Tworzyła materiały o tematyce podróżniczej, a jej profil na Instagramie śledziło ponad 300 tysięcy osób. Dzieliła się ona swoimi wycieczkami i tym samym polecała swoim widzom miejsca warte odwiedzenia. Ale niestety ta wycieczka okazała się jej ostatnią. Tym razem wybrała się w towarzystwie przyjaciół w okolice wodospadu Kumbe w Indiach i jak zwykle nagrywała treści na swoje socjale. Podczas robienia materiałów niefortunnie się poślizgnęła i spadła w 90-metrową przepaść. W akcji ratunkowej wzięło udział ponad 50 osób, a wyciągnięcie dziewczyny udało się dopiero po 6 godzinach. W krytycznym stanie została przetransportowana do szpitala, gdzie niestety odeszła. Ta tragiczna historia młodej dziewczyny pokazuje, jak przez chwilę nieuwagi można stracić życie. Kochani, bardzo was uczulam, zwłaszcza w tym okresie letnim.
Uważajcie na siebie. Zastanawiajcie się dwa razy nad niektórymi decyzjami i nie kuście losu, bo straszne jest to, jak czasami niefortunne zrządzenie może o nim przesądzić. Parę dni temu miała miejsce sytuacja, która dosłownie sparaliżowała świat. Wiele lotnisk zatrzymało swoje loty i przestało działać, tak samo jak koleje czy nawet numery alarmowe. Jeżeli macie komputer z Windowsem, to nawet wy mogliście go doświadczyć, ale już wam tłumaczę, o co dokładnie chodzi. Od samego rana w ubiegły piątek ludzie zgłaszali problemy z uruchomieniem komputerów, które posiadają system Windows. Na wielu z nich pojawił się słynny niebieski ekran i nic nie dało się z tym zrobić. Niektórzy spekulowali, że może to być jakiś cyberatak, jednak jak się okazuje, była to awaria spowodowana przez firmę CrowdStrike. Działa ona na rynku od 13 lat i zajmuje się ochroną innych korporacji przed włamaniami oraz wyciekami danych. Współpracowała ona z takimi markami jak Intel, Google Cloud czy Dell. Globalnie ważne firmy, bez których nie wyobrażamy sobie funkcjonowanie, również postanowiły zaufać CrowdStrike, czego później szybko żałowały. Przez błąd, który pojawił się w nowej aktualizacji, tysiące lotów na całym świecie musiało zostać odwołane. W Polsce lotnisko Chopina wydało komunikat z prośbą o sprawdzanie na bieżąco statusu lotu, a linia Wizz Air poprosiła o przybycie minimum 3 godziny przed lotem, bo nie mają oni możliwości odprawy online. W sieci możemy także znaleźć ręcznie wypisywane bilety z linii Ryanair. Oprócz tego z problemami borykały się również banki, służby zdrowia czy koleje. W niektórych stanach nie działał również numer alarmowy 911, a telewizja Sky News kompletnie padła. Do całej sytuacji odniosła się firma CrowdStrike. Współpracujemy z klientami, których dotyczy defekt wykryty w pojedynczej aktualizacji zawartości dla Windows. Nie ma to wpływu na systemy Mac i Linux. Nie jest to incydent związany z bezpieczeństwem ani cyberatak. Problem został zidentyfikowany, wyizolowany i wdrożono poprawkę. Jeżeli chodzi o sytuację w Polsce, to jak dotąd problem zgłosiło lotnisko Chopina oraz Santander. Donald Tusk postanowił wypowiedzieć się o sytuacji, pisząc: w związku z globalną awarią w systemach Microsoft jestem na bieżąco informowany przez nasze służby na poziomie wojewódzkim i krajowym o waszych zdarzeniach wynikających z awarii. Jak na razie mają one ograniczony charakter i nie zagrażają bezpieczeństwu państwa. Ta sytuacja pokazała nam na pewno, jak bardzo polegamy na internecie i wszelkich technologiach. Przerażające jest to, jak przez jeden mały błąd świat może być w jakiś sposób wyłączony, a koszty tego będą liczone w milionach dolarów. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie i subskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Teraz przejdziemy do tematu QuebonaFide, którego chyba nie muszę wam przedstawiać, bo budzi on naprawdę wiele pytań, na które niestety mamy bardzo mało odpowiedzi. Kuba zakończył karierę muzyczną, zmieniając swój imidż na nerda, zajął się składaniem klocków Lego i promocją nowych produktów marki Mochi. Natomiast fani z utęsknieniem czekają na jego powrót. Snuły się spekulacje, jakoby moment ten miał mieć miejsce podczas koncertu jego dobrego przyjaciela Taco na Stadionie Narodowym w Warszawie. Na pewno dla fanów ich ikonicznej współpracy Taconafide byłaby to nie lada okazja do świętowania, ale niestety tak się nie stało. Raper opublikował zdjęcie, które miałoby sugerować, że faktycznie spekulacje dotyczące jego powrotu na Stadion Narodowy miały mieć poparcie w rzeczywistości. Natomiast finalnie podczas koncertu Hemingwaya, mimo obecności wielu gościnnych artystów takich jak Bedoes czy Edyta Bartosiewicz, nie zobaczyliśmy Kuby. Zapytany, co miała oznaczać owa fotografia, odpowiedział w swoim stylu, że była po prostu ładna pełnia. Lecz to nie koniec spekulacji wokół artysty. Został on zauważony przez tiktokowych detektywów z inną dziewczyną. Od dłuższego czasu pojawiały się głosy, że Quebo oraz Natalia Schroeder się rozstali. Jeżeli nie kojarzycie Natalii, to jest ona popową piosenkarką działającą w branży już ponad 12 lat. Para była ze sobą dobre kilka lat. Jeden z większych hitów artysty Bubble Tea miał być z dedykacją dla wybranki serca. Natalia również posiada utwory dedykowane raperowi, takie jak na przykład Powinnam. Głównym potwierdzeniem ich rozstania miała być piosenka artystki o tytule Północ. Śpiewa ona w niej o ciężkim rozstaniu, więc można łatwo połączyć kropki. Natomiast nigdzie nie dostaliśmy potwierdzenia, że ma to związek z rzekomym rozstaniem. Tym razem pojawiło się nagranie, gdzie raper idzie za rękę z dziewczyną, która według wielu internautów nie jest Natalią. Najczęściej przejawia się opinia, że jest to aktorka grająca w Netflixowej produkcji 1670, czyli komedii z zeszłego roku, która okazała się narodowym hitem. Mowa tutaj o Martynie Byczkowskiej, która grała serialową Anielę. Pamiętajmy jednak, że oprócz komentarzy na TikToku nie mamy realnego potwierdzenia, czy dziewczyna z TikToka to rzeczywiście Martyna, czy może jednak Natalia. Raczej nie doczekamy się statementu ze strony rapera, ponieważ nie wypowiada się on o swoim prywatnym życiu, a w tym momencie bardziej skupia się na trollowaniu ludzi na Twitterze lub promowaniu swojej marki Misty. Być może Natalia wypowie się na ten temat w przyszłości, ale na ten moment musimy po prostu cierpliwie czekać. 23 września 2023 roku ukazał się materiał Tomasza Gimpera Działowego, który bardzo dogłębnie przygląda się sytuacji sharentingu i analizuje działanie influ rodziców w internecie. W materiale wspomniał on m.in. o Anieli Bogusz, szerzej znanej jako Lil Masti, która od samego przyjścia na świat swojej córeczki Ari bardzo eksponowała jej wizerunek w sieci. Mnóstwo współprac, od wyprawek dla dzieci, przez mebelki, aż po usługi lekarzy, przyczyniły się do ogólnego stwierdzenia przez internautów. Czy ona sprzedaje wizerunek swojej córki w celach zarobkowych? Tomek, znany z dociekliwości i rozkładania takich spraw na czynniki pierwsze, wraz ze specjalistami obszernie podsumował opisane zachowanie. I chyba to nie do końca spodobało się Lil Masti, która postanowiła go pozwać, a przy okazji zdjąć wspomniany godzinny materiał za pretekstem użycia go jako dowód w sprawie. Dodatkowo z tego samego powodu zniknął również jeden podcast z kanału Zgrzyt, w którym Gimper wraz z Rewo poświęcili segment na omówienie przypadku Lil Masti. Mogliśmy wtedy usłyszeć:
Lil Masti stwierdziła, że na tyle jej się nie podoba krytyka, która została wystosowana w jej kierunku, że to jest sprawa, którą należy skierować do sądu.
Po odwołaniu sąd podjął decyzję o zabezpieczeniu materiałów i tak po 5 miesiącach przenosimy się do dnia rozprawy, który opisał Gimper w najnowszym podcaście Zgrzytu.
No i teraz ona zdecydowała się zarówno wnieść powództwo cywilne, jak i złożyć prywatny akt oskarżenia do sądu karnego. Sąd podjął, że okej, zanim podejmie taką decyzję o potencjalnym umorzeniu, no to chciałby przesłuchać nas i chciałby, żebyśmy sobie obejrzeli te filmy, które zostały tam zgłoszone. No i potem na bazie tego Pewnie podejmie decyzję, ale nie wiemy. Termin mamy na za 9 dni wyznaczony, że giga, giga szybko.
O, to sprawnie.
Między słowami mogliśmy się dowiedzieć o nadprzyrodzonej zdolności Anieli, czyli teleportacji. Chyba już nikogo nie dziwi ten trik z robieniem sobie zdjęć na zapas, ale prowadzenie dosłownie podwójnego życia to już lekka przesada.
Okazało się, że Aniela Bogusz najprawdopodobniej jest reptilianinem i posiada umiejętności teleportacji. 8 godzin przed rozprawą wstawiała Insta Stories, na których informowała swoich widzów, że dziś jest najwspanialszy dzień w jej życiu i znajduje się w Dubaju. 8 godzin później znalazła się, ona się musiała teleportować, stary, do budynku Sądu Rejonowego Miasta Stołecznego Warszawy przy ulicy Marszałkowskiej 82.
Z ogromną ciekawością czekam na dalsze informacje i rozwój tej sprawy, bo jest ona naprawdę ciekawa. Także koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nic was nie ominęło, a dodatkowo zapraszam na nasze Instagramki.